W pierwszej chwili wydaje się to głupotą. Ktoś wpatruje się w ciebie zbyt długo w metrze. Znajomy komentuje twoją postawę. Były partner pojawia się nieoczekiwanie i obserwuje cię w milczeniu. Ale coś w tobie zaczyna się walić. Niewytłumaczalny dyskomfort, niewygoda wykraczająca poza wstyd. Niemal jakbyś został zdemaskowany bez wypowiedzenia jednego słowa. Jean-Paul Sartre dostrzegał w tej chwili przerażającą prawdę. Nie chodzi o to, że ktoś cię po prostu widzi. On przemienia cię w to, co widzi. A ty, nie zdając sobie z tego sprawy, akceptujesz to odbicie, jakby było twoją prawdziwą tożsamością. Spojrzenie drugiego człowieka ma moc zamrożenia cię w jednym obrazie, zredukowania całej twojej złożoności do źle zinterpretowanego gestu, chwilowej słabości, niewłaściwej pozy. Według Sartre'a to właśnie w tym momencie przestajesz być podmiotem i stajesz się przedmiotem. Nie jesteś już tym, kto działa, wybiera, decyduje. Jesteś tylko tym, co zostało zobaczone. Kawałek mięsa przeszyty obcą świadomością. Schwytana dusza. Wstyd, według Sartre'a, nie rodzi się z samego błędu, ale z faktu bycia widzianym podczas jego popełniania. Problem nie polega na upadku, ale na zauważeniu, że ktoś widział cię upadającego. Doświadczenie bycia obserwowanym wyrywa nas z nas samych i brutalnie rzuca w świat drugiego człowieka. Świat, w którym nie jesteś już tym, kto czuje, ale tym, kto jest oceniany za to, że czuje. To postrzeganie nie jest metaforą, to struktura ontologiczna. Sartre wierzył, że świadomość drugiego człowieka, kiedy nas dotyka, ontologicznie zmienia nasze własne doświadczenie. Nie jesteś już sobą, jesteś tobą, który został dostrzeżony. I to tworzy więzienie bez krat, bez strażników, bez formalnych kar. Więzienie zbudowane przez ciche osądy oczu, które nie mrugają. Może dlatego oczy tak bardzo nas niepokoją, bo niosą ze sobą groźbę przekształcenia nas, utrwalenia naszej płynności w etykiecie, zamrożenia naszej tożsamości w konkretnym momencie, często w najgorszym momencie. A najbardziej przerażające jest to, że ta transformacja nie wymaga słów, nie wymaga agresji, wystarczy spojrzenie. Spojrzenie może nas zniszczyć, a kiedy to się dzieje, to nie ktoś inny nas definiuje. To my sami, będąc widzianymi, akceptujemy obraz, który ten drugi projektuje. Jakbyśmy mówili, jeśli widzisz mnie tak, być może właśnie tym jestem. Dlatego Sartre powiedział, że piekło to inni. Nie dlatego, że są okrutni, ale dlatego, że w każdym spojrzeniu jest cichy trybunał, a przed nim stajemy się niewolnikami wersji siebie, których już nawet nie rozpoznajemy. Większość ludzi wierzy, że największy ból pochodzi z jawnego odrzucenia, z bycia wyzwanym, porzuconym, wyśmianym.
Ale to, co Sartre ujawnia, jest bardziej subtelne i znacznie bardziej niszczące. Prawdziwa kara przychodzi, kiedy stajesz się zbyt widoczny, kiedy zaczniesz istnieć w oczach drugiego jako coś, czego nie kontrolujesz, nie wybrałeś i nie możesz już wymazać. Ile razy przyłapałeś się na powtarzaniu zdań, by wydać się mądrzejszym lub starannym dobieraniu słów nie z szacunku, ale ze strachu przed wyglądaniem na śmiesznego? Ile razy ubierałeś się nie dla komfortu, ale by stworzyć wizerunek? A co gorsza, ile razy nienawidziłeś siebie za to, że nie potrafisz wyjść z tej gry? Sartre określiłby to jako złą wiarę, formę egzystencjalnego kłamstwa, desperacką próbę ucieczki od wolności, zaprzeczania, że jesteśmy wolni, by być czymkolwiek, nawet kosztem dyskomfortu, błędu, upadku. Zła wiara pojawia się, gdy wybierasz bycie postacią, ponieważ podtrzymywanie twojej wolności byłoby nie do zniesienia. Kiedy akceptujesz, że jesteś inteligentny, miły, przegrany, silny, jakby twoja tożsamość była czymś gotowym, stałym, zdefiniowanym przez cudze spojrzenia. I grasz tę rolę z oddaniem, bo wierzysz, że alternatywą jest chaos. Ale to właśnie to Sartre nazywał piekłem. I wtedy pojawia się pułapka. Im bardziej starasz się zadowolić oczy, które cię obserwują, tym bardziej znikasz. A z każdą nową próbą zadowolenia rodzi się nowa dziura w tobie. Cisza, która narasta. Brak siebie. Jesteś na scenie, ale już nie wiesz, kto i co interpretuje. Gorsze niż bycie osądzanym jest życie próbując uniknąć osądu, bo w tym wysiłku zupełnie się gubisz. To w tym miejscu filozofia Sartre'a zmienia się w coś trzewnego. On nie prosi cię o medytację nad wolnością. Oskarża cię o strach przed nią, o zdradzanie siebie każdego dnia w imię akceptacji, która nigdy nie nadejdzie, ponieważ spojrzenie drugiego nie chce twojej prawdy, chce twojego występu. Ale jest jeszcze bardziej mroczny szczegół. Nie potrzebujesz publiczności, by pozostać uwięzionym. Po latach dostosowywania się do zewnętrznych spojrzeń, nosisz te oczy w sobie. Sartre mówił, że stajesz się strażnikiem swojego własnego wizerunku, a spojrzenie, które cię osądza, nie jest już na zewnątrz. Jest w twoich własnych myślach, w twoich decyzjach, w twoich marzeniach. I może dlatego nigdy nie czujesz się całkowicie wolny, nawet gdy jesteś sam. Wyobraź sobie kelnerkę, która porusza się z lekkością, uśmiecha się w wyćwiczony sposób, przewiduje pragnienia klientów z niemal mechaniczną efektywnością. Sartre opisuje tę scenę w Bycie i nicości, aby zilustrować złą wiarę. Ta kobieta nie tylko pełni swoją funkcję, ona stała się tą funkcją. Nie jest już osobą podającą kawę, Jest kelnerką. Ale problem nie leży w samej roli. Chodzi o to, kiedy ona wierzy, że istnieje tylko w niej. Kiedy redukuje się do etykiety. Kiedy zapomina, że nawet w tej funkcji wciąż jest wolna, by wybrać, kim chce być i udaje, że tak nie jest. To właśnie robimy, gdy mówimy: ja już taki jestem, nie mam wyboru, nie mogę się zmienić. Ta narracja jest kojąca, ale fałszywa. Chroni nas przed niepokojem wybierania, zmiany zdania, podejmowania ryzyka nieprzypadania do gustu. I dlatego nas więzi. Sartre nie wybacza. Za każdym razem, gdy mówisz, że nie możesz zrobić inaczej, kłamiesz. Uciekasz od wolności, której podobno tak pragniesz. I ta ucieczka, to kłamstwo, żre cię od środka. Może dlatego tak wielu ludzi żyje w ciszy, nawet krzycząc w środku, odgrywając role, których nienawidzą, podtrzymujące relacje, które ich anulują, karmiące wizerunki, których nigdy świadomie nie wybrali. Ponieważ przyjęcie, że to wszystko jest wyborem, jest zbyt trudne do zniesienia. Ale zła wiara nie działa tylko w pracy czy związkach. Infiltruje marzenia, pragnienia, nawet duchowość. Ile razy przekonałeś się, że w coś wierzysz, tylko dlatego, że inni tego od ciebie oczekiwali? Ile razy przyjąłeś wartości, nad którymi nigdy się nie zastanawiałeś, tylko po to, by być zaakceptowanym przez grupę? Sartre mówił, że bycie wolnym to niesienie ciężaru własnego porzucenia. Nie ma gotowej esencji, nie ma zapisanego przeznaczenia. Są tylko wybory i odpowiedzialność za każdy z nich. Jesteś tym, czym wybierasz być, nawet gdy udajesz, że nic nie wybierasz. I właśnie dlatego większość ludzi wybiera życie w kłamstwie, ponieważ prawda wymaga odwagi, a odwaga to ciężar, którego nie wszyscy są gotowi nieść. A jednak tym, czego najbardziej pragniesz, być może, jest to, żyć tak, że nawet będąc obserwowanym, wciąż jesteś sobą. Jean-Paul Sartre mówił, że piekło to inni, ale nie dlatego, że inni krzyczą, biją lub ranią. Piekło to inny, ponieważ patrzy. I kiedy patrzy, przemienia nas. To spojrzenie ciche, niewidzialne, nieubłagane, nie tylko nas definiuje. Ono infiltruje nasze uczucia, pragnienia, relacje. Niszczy miłość, deformuje czułość, zmienia uczucie w pole bitwy o walidację. Mówisz, że kogoś kochasz, ale Sartre zadałby okrutne pytanie. Kochasz osobę, czy kochasz bycie pożądanym przez nią? Mówisz, że chcesz być widziany, ale co chcesz, by widziano, jak robisz? Chcesz, by widzieli twoją dobroć, czy chcesz, by w nią uwierzyli? Chcesz, by widzieli, kim jesteś, czy to, co odegrałeś, by cię oklaskiwali? W miłości staje się to jeszcze bardziej brutalne.
Bo kiedy się zakochujemy, pozwalamy drugiemu widzieć nas z bliska, a im bardziej on nas widzi, tym większą ma władzę nad zwracanym obrazem. Zaczynasz się kształtować według tego, czego on pragnie, czym się zachwyca. I pewnego dnia budzisz się, zdając sobie sprawę, że miłość nie jest już wolnością, jest więzieniem. To tak, jakby pragnienie drugiego zaczęło działać jak rama, a ty, by nadal być kochanym, musisz się w nią wpasować. Musisz uśmiechać się w odpowiedni sposób, mówić odpowiednim tonem, zgadzać się w odpowiedniej mierze. Miłość zamienia się w teatr, a ty stajesz się zakładnikiem oklasków. Sartre widział to z niemal okrutną jasnością. Dla niego autentyczna miłość jest niemożliwa, bo zawsze istnieje nierównowaga między tym, czym się jest, a tym, czym chce się być w oczach drugiego. Pragnienie zamienia się w posiadanie, podziw staje się kontrolą, a w końcu jeden próbuje pożreć drugiego, by nie zostać połkniętym. A jednak wciąż szukamy spojrzenia drugiego, jakby było niezbędne, jakbyśmy byli realni tylko wtedy, gdy ktoś nas widzi. Ale co się dzieje, gdy to spojrzenie jest pełne pogardy? Tytuł tego filmu to mroczne, ale precyzyjne pytanie. Czy jesteś niewolnikiem spojrzenia kogoś, kto cię nienawidzi? A odpowiedź dla wielu brzmi tak, ponieważ nienawiść również nas definiuje. Pogarda również kształtuje naszą tożsamość. Cichy osąd kogoś, kto cię nie lubi, może być jeszcze bardziej kontrolujący niż uczucie kogoś, kto cię kocha. Nie reagujesz tylko na czułość, reagujesz także na odrzucenie, na szyderstwo, na sarkazm. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz żyć w funkcji oczu, które najbardziej tobą gardzą. To, co publikujesz, co mówisz, o czym milczysz, wszystko jest odpowiedzią dla kogoś, kto być może już o tobie zapomniał, ale wciąż cię definiuje. To szczyt sartrowskiego piekła, gdy oddajesz swoją wolność w ręce kogoś, kogo ona w ogóle nie obchodzi. Wolność dla Sartre'a nie jest słodką obietnicą. To kara, przepaść, gdzie nie ma podręcznika, ani zbawienia, ani wymówek. Jesteś skazany na wolność. To jego najsłynniejsze zdanie i niesie ono przemoc, której niewielu ma odwagę stawić czoła. Ponieważ bycie wolnym oznacza, że nikt cię nie uratuje od twojego własnego istnienia. Nie ma niebiańskiego ojca, nie ma zapisanego przeznaczenia, nie ma istotnej natury czekającej na ciebie na końcu długiej drogi. Jest tylko ty, okoliczności, których nie wybrałeś i wybory, których nie możesz uniknąć. Sartre nie chce, byś przyjął to z radością. Chce, żebyś cierpiał z tego powodu, żebyś poczuł miażdżący ciężar bycia jedynym odpowiedzialnym za wszystko, czym jesteś i za wszystko, czym udajesz, że nie jesteś. I to właśnie tam leży rdzeń wolności. Nie chodzi o bycie kimkolwiek chcesz. Chodzi o bycie tym, kim utrzymujesz, że jesteś. Nawet gdy nikt tego nie aprobuje.
To podniesienie oczu na tych, którzy cię osądzają i nieustąpienie. To kroczenie ze świadomością, że będą nienawidzić, że będą zniekształcać, że będą się śmiać, a mimo to kontynuowanie. Nie jako teatralny opór, ale jako brutalne potwierdzenie własnej woli. To jedyny sposób, by uciec przed spojrzeniem drugiego. Nie chodzi o ucieczkę od niego, ale o odmowę bycia przez nie ukształtowanym. Nadal jesteś widziany, nadal jesteś osądzany, ale nie jesteś już tego niewolnikiem, ponieważ nie definiuje cię już obraz widziany przez innych, definiuje cię obraz, który podtrzymujesz wewnątrz, nawet gdy on boli. Dlatego Sartre podziwiał sprzeczne postacie. Nie te, które się podobają, ale te, które przeszkadzają. Nie te, które się dopasowują, ale te, które przełamują. Ponieważ tylko ten, kto zrywa z potrzebą podobania się, może naprawdę być. Wolność w tym punkcie staje się aktem skrajnej odwagi. Nie wystarczy chcieć być autentycznym. Trzeba znieść konsekwencje tej autentyczności. A one nadejdą, bo świat nie wybacza tym, którzy odmawiają odgrywania ról. Kiedy decydujesz się być prawdziwie wolnym, tracisz oklaski, tracisz kruche przyjaźnie, tracisz warunkowe miłości, tracisz nawet obraz, jaki miałeś o sobie, ale w zamian zyskujesz coś, czego nikt nie może ci odebrać. Zyskujesz siebie. I być może właśnie tego spojrzenie drugiego najbardziej się obawia. Spotkania kogoś, kto nawet widziany nie kłania się. Większość ludzi wierzy, że wolność polega na robieniu tego, co się chce. Ale Sartre wiedział, że prawdziwa wolność jest znacznie niebezpieczniejsza. Polega na byciu tym, kim jesteś, nawet gdy nikt nie rozumie. Nie ma wyzwolenia bez konfrontacji, a wróg, któremu trzeba stawić czoła, nie jest na zewnątrz. Mieszka w lustrze, nosi twój głos, niesie twoje lęki, twoje maski, twoje niewidzialne pakty z akceptacją. Ten wróg ujawnia się za każdym razem, gdy się cenzurujesz. Za każdym razem, gdy czujesz wstyd bez wiedzy dlaczego. Za każdym razem, gdy kłaniasz się przed spojrzeniem kogoś, kto już nie jest obecny. Ponieważ w głębi duszy wciąż oczekujesz aprobaty, nawet od tych, którzy cię nienawidzą. Ale pytanie Sartre'a pozostaje jak ostrze przyłożone do gardła twojej tożsamości. Czy wciąż jesteś sobą, gdy nikt nie patrzy? Bo łatwo jest podtrzymywać postać, gdy jest publiczność. Trudne jest pozostanie całością, gdy nie ma już nikogo, kto by oklaskiwał. Gdy nie ma już nikogo, kto by nienawidził. Gdy wszystko, co pozostaje, to pustka własnej świadomości. I to właśnie wtedy zaczyna się wolność, gdy już nie odgrywasz roli, gdy nie ma już wymówek, gdy wszystko, co masz, to to, czym wybierasz być. I wtedy po raz pierwszy widzisz siebie. Może dlatego tak wielu ludzi gubi się, gdy zostają sami, ponieważ bez spojrzenia drugiego nie wiedzą już, kim są. Ale jeśli potrafisz podtrzymać swoją istotę w ciszy, jeśli potrafisz być wierny sobie nawet, gdy wszyscy cię opuszczają, Wtedy znalazłeś coś, czego nikt inny nie może dotknąć. Znalazłeś swoją prawdę i możesz nazwać ją wolnością. Ale uważaj, ona nigdy nie będzie wygodna, nigdy nie będzie uprzejma, nigdy nie będzie zaakceptowana, ponieważ ma twarz niepokoju i niesie w dłoniach ciężar wszystkich twoich wyborów, ale mimo to jest twoja.